Czy kiedykolwiek czułeś, że coś w twoim życiu musi się zmienić, ale nie wiesz dokładnie co? Być może czujesz niepokój w sercu, pragnienie znalezienia nowego celu, ale nie udało ci się jeszcze zidentyfikować właściwej ścieżki. A gdybym ci powiedział, że Bóg może już pokazywać ci znaki, wzywając cię do nowej misji? Ojciec Pio, jeden z najbardziej podziwianych świętych Kościoła katolickiego, wierzył, że Bóg prowadzi nas w często subtelny sposób, wysyłając znaki, które możemy dostrzec tylko wtedy, gdy jesteśmy uważni i pogrążeni w modlitwie. Dziś wspólnie odkryjemy te znaki. W tym filmie odkryjesz 5 znaków, które wskazują, że Bóg wzywa cię do nowego celu w twoim życiu. Rozpoznanie tych znaków może zmienić sposób, w jaki postrzegasz chwile zwątpienia lub nieoczekiwane zmiany. Przez całe życie stajemy w obliczu momentów przejściowych, które sprawiają, że kwestionujemy nasz cel. Mogą to być nieoczekiwane zmiany, takie jak utrata pracy, opuszczenie domu przez dzieci, a nawet niewytłumaczalne uczucie, że nadszedł czas, aby zacząć od nowa. Te chwile, choć trudne, mogą być okazją do usłyszenia Bożego wezwania. Ojciec Pio uczył nas, że Bóg działa w ciszy, często wykorzystując okoliczności naszego życia, aby poprowadzić nas do większego celu. Wierzył, że każdy z nas ma określoną misję i że kiedy czujemy, że coś się w nas zmienia, może to być Duch Święty przygotowujący nas do nowej drogi. Ważne jest, aby pamiętać, że Boże wezwanie nie ma wieku ani idealnego czasu. Wiele osób uważa, że gdy osiągną pewien etap w życiu, ich misja została już wypełniona. W rzeczywistości jednak Bóg może zaskoczyć nas nowymi wyzwaniami i możliwościami, nawet gdy wydaje nam się, że zrobiliśmy już wszystko, co w naszej mocy. Znak 1. Ciągły wewnętrzny niepokój. Czy kiedykolwiek czułeś, że nawet jeśli jesteś w stabilnej sytuacji, czegoś ci brakuje? Być może jest to wewnętrzny dyskomfort, który pojawia się bez wyraźnego wyjaśnienia. Ojciec Pio wierzył, że ten niepokój może być bezpośrednim znakiem od Boga. Kiedy nasza dusza jest gotowa na nowe wyzwanie, Duch Święty zaczyna nas niepokoić, skłaniając do poszukiwania czegoś głębszego i bardziej znaczącego. Uczucie to może być postrzegane jako niezadowolenie z tego, co kiedyś wydawało się wystarczające. Czynności, które kiedyś przynosiły radość, mogą zacząć wydawać się puste. Uczucia tego nie należy ignorować. Wręcz przeciwnie, jest to zaproszenie do poszukiwania w modlitwie i refleksji, jaki jest następny krok, którego Bóg chce dla ciebie. Zamiast postrzegać niepokój jako problem, spójrz na niego jak na dar, okazję do duchowego wzrostu i podjęcia roli, której nigdy sobie nie wyobrażałeś. Znak 2. Nieoczekiwane okoliczności zmieniające twoje życie. Bóg często wykorzystuje nieoczekiwane wydarzenia, by przygotować nas do nowej misji. Czy kiedykolwiek miałeś do czynienia z sytuacjami, które całkowicie zmieniły bieg twojego życia? Być może była to strata, zmiana pracy, a nawet choroba. Ojciec Pio powiedział, że nic nie dzieje się przypadkiem i że Bóg może wykorzystać te okoliczności, aby poprowadzić nas ku czemuś większemu. Chociaż naturalne jest, że w obliczu takich zmian stawiamy opór lub odczuwamy strach, ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nigdy nie pozwala nam stawić czoła czemuś, czego nie jesteśmy w stanie znieść z Jego pomocą. Wydarzenia takie jak te mogą być znakiem, że Bóg usuwa z naszego życia rozrywki lub wygody, aby przygotować nas na coś bardziej znaczącego. Zamiast rozpaczać, spróbuj spojrzeć na te okoliczności z wiarą. Zapytaj Boga, czego Pan chce mnie przez to nauczyć, jaką ścieżkę Pan otwiera przede mną. Znak 3. Słowa lub przesłania, które wydają się być stworzone dla ciebie. Czy kiedykolwiek uczestniczyłeś we mszy świętej lub usłyszałeś przesłanie, które zdawało się przemawiać bezpośrednio do twojego serca? To kolejny wyraźny znak, że Bóg może cię wzywać. Ojciec Pio przypomniał nam, że Bóg przemawia do nas na wiele sposobów. Poprzez Pismo Święte, poprzez innych ludzi, a nawet w chwilach ciszy i medytacji. Przesłania te często dotykają nas głęboko, przynosząc jasność, a nawet poczucie pilności. Być może w kazaniach, czytaniach biblijnych, a nawet zwykłych rozmowach wciąż słyszysz jakiś temat. To nie przypadek. To Bóg używa dostępnych środków, aby zwrócić twoją uwagę. Jeśli coś wydaje się zbyt przypadkowe, zanieś to do modlitwy. Zapytaj Boga, czy to przesłanie jest dla ciebie zaproszeniem do zmiany, rozwoju lub przyjęcia nowego celu. Znak 4. Okazja, która wydaje się niemożliwa do zignorowania. Bóg często przedstawia nam możliwości, które na pierwszy rzut oka wydają się trudne lub poza naszym zasięgiem.
Może to być zaproszenie do podjęcia nowej odpowiedzialności, pomocy w projekcie społecznym lub nawet zmiany kariery. Ojciec Pio nauczał, że kiedy coś pojawia się w naszym życiu i czujemy do tego silne powołanie, nawet jeśli wydaje się to trudne, może to oznaczać, że Bóg otwiera przed nami drzwi. Takie okazje, choć stanowią wyzwanie, często przynoszą poczucie zgodności z naszym duchowym celem. Jeśli czujesz, że zbliża się taka okazja, poproś Boga o rozeznanie. Módl się, szukaj mądrej rady i zauważ, czy kiedy rozważasz tę możliwość, twoje serce wypełnia pokój, nawet w obliczu wyzwań. Znak 5. Niewytłumaczalny pokój, gdy myślisz o nowej ścieżce. Jednym z najpotężniejszych znaków Bożego powołania jest wewnętrzny pokój. Nawet gdy stajemy w obliczu wyzwań lub niepewności, myślenie o nowej ścieżce przynosi poczucie spokoju, którego nie da się wyjaśnić. Ojciec Pio mawiał, że ten pokój pochodzi od Boga jako potwierdzenie, że jesteśmy na właściwej drodze. Kiedy myślisz o przyjęciu nowego celu, czujesz strach? To normalne, ale jednocześnie jest spokój, który towarzyszy temu pomysłowi. Tak jakby Bóg mówił, zaufaj mi. Ten spokój jest darem Ducha Świętego i należy go cenić. Jeśli go odczuwasz, nawet pośród trudności, wiedz, że Bóg kroczy obok ciebie, gotowy poprowadzić każdy krok tej nowej podróży. Rozpoznanie Bożych znaków jest ważnym krokiem, ale rozeznanie jest niezbędne, aby uniknąć zamieszania lub pochopnych decyzji. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie zwracania się do modlitwy, Biblii i rad mądrych ludzi, aby potwierdzić to, co pochodzi od Boga. Rozeznawanie zaczyna się od modlitwy. Szczerze rozmawiaj z Bogiem, prosząc o jasność znaków, które dostrzegasz. Poświęć chwilę ciszy, aby wysłuchać Jego odpowiedzi. Bóg może przemówić do twojego serca ze spokojem i pewnością, które nie pochodzą z innych źródeł. Ponadto Słowo Boże jest niezastąpionym narzędziem. Czytaj Pismo Święte w poszukiwaniu wskazówek. Często konkretne fragmenty wyskakują na ciebie, przynosząc dokładnie takie przesłanie, jakiego potrzebujesz. Inną formą rozeznawania jest szukanie rady u dojrzałych duchowo osób, takich jak ksiądz, kierownik duchowy lub ktoś, kto dobrze zna twoją drogę wiary. Dzielenie się swoimi wątpliwościami może przynieść nowe perspektywy i potwierdzić to, co już czujesz w swoim sercu. Na koniec obserwuj owoce, jakie przynoszą te znaki. Jeśli prowadzą do pokoju, odwagi i większej bliskości z Bogiem, prawdopodobnie są zgodne z Jego wolą. Bóg nigdy nie wzywa nas do czegoś, co nas od Niego oddala.
Odpowiedź na Boże wezwanie nie zawsze jest łatwa. Często wymaga opuszczenia naszej strefy komfortu, stawienia czoła nieznanemu i zaufania czemuś większemu niż my sami. Jednak, jak nauczał nas Ojciec Pio, Bóg nigdy nie daje nam misji, nie dając nam również niezbędnych narzędzi i łaski do jej wypełnienia. Jeśli zidentyfikowałeś którykolwiek ze znaków, o których dzisiaj rozmawialiśmy, pamiętaj, że jest to boskie zaproszenie do czegoś wyjątkowego. Może to być nowy cel, służba na rzecz społeczności, a nawet moment osobistego i duchowego wzrostu. Niezależnie od wyzwania, Bóg będzie przy tobie na każdym kroku, więc zaufaj Mu. Proś o odwagę i siłę, by iść naprzód. Pamiętaj o słowach Ojciec Pio. Módl się, miej wiarę i nie martw się. Bóg ma dla ciebie plan i pokieruje twoimi krokami, gdy zrobisz pierwszy krok w wierze. Teraz jest czas, aby przyjąć to wezwanie z odwagą i radością, wiedząc, że w ten sposób będziesz bliżej Boga i celu, który On wymarzył dla twojego życia.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, co czyni osobę wybraną przez Boga? Czy istnieją specyficzne cechy, które wskazują na to szczególne powołanie? Ojcze Pio, ze swoim świętym życiem i głęboką miłością do Boga, pozostawił nam cenne nauki na temat tego, jak rozpoznać tych, którzy są boskimi narzędziami na ziemi. W tym filmie odkryjesz 7 podstawowych cech tych, którzy zostali wybrani przez Boga, zgodnie z naukami Ojcze Pio. Co więcej, zobaczysz, jak te cnoty mogą być rozwijane przez każdego, kto jest oddany wierze i pobożności. Cechy te nie są darami zarezerwowanymi tylko dla nielicznych uprzywilejowanych. Wręcz przeciwnie, są to cnoty, które mogą być kultywowane przez ciebie. W końcu Bóg wybiera tych, którzy są gotowi zbliżyć się do Niego, słuchać Jego głosu i wypełniać Jego wolę. Kontynuuj więc ze mną tę duchową podróż. W tym filmie będziesz w stanie zidentyfikować, które z tych cech są już częścią twojego życia i jak możesz je wzmocnić. Przygotuj się na inspirujące i praktyczne przesłanie, które odmieni twoją podróż w wierze. Pierwsza cecha. Pokora. Pokora jest podstawą wszystkich cnót. Bez niej niemożliwe jest podobanie się Bogu lub osiągnięcie prawdziwej świętości. Ojcze Pio powiedział: pokora jest cnotą, która pozwala nam stać przed Bogiem, ponieważ czyni nas małymi w naszych własnych oczach. To zdanie podsumowuje przemieniającą moc tej cechy. Bycie pokornym nie oznacza umniejszania siebie lub poczucia niższości. Wręcz przeciwnie, oznacza szczere uznanie tego, kim jesteś przed Bogiem, ograniczonym, ale nieskończenie kochanym stworzeniem. Pokora otwiera przestrzeń dla Bożego działania, ponieważ pokorne serce jest zawsze gotowe do nauki, rozwoju i służby.
Ojcze Pio okazywał pokorę w każdym aspekcie swojego życia. Pomimo niezwykłych łask, jakie otrzymał, nigdy nie szukał dla siebie rozgłosu. Wszystko przypisywał Bogu, mówiąc: jestem tylko biednym zakonnikiem, który się modli. Ta prostota urzekła tych, którzy go znali, pokazując, że prawdziwa moc leży w całkowitej zależności od Boga. Aby kultywować pokorę, zacznij od uznania swoich ograniczeń i przyjmowania poprawek z wdzięcznością. Unikaj porównywania się z innymi i zamiast tego staraj się uczyć na ich przykładzie. Codzienna praktyka modlitwy również pomaga, ponieważ przypomina nam, że wszystko pochodzi od Boga. Z pokorą stajesz się żyzną ziemią dla Boga, by zasiać Jego łaski. I tak jak roślina potrzebuje głębokich korzeni, aby rosnąć, tak pokora jest korzeniem wszystkich cnót, które zbadamy w następnej kolejności. Druga cecha – niezachwiana wiara. Wiara jest jak latarnia morska, która prowadzi chrześcijan przez burzę życia. Ojcze Pio powiedział: wiara jest jedynym światłem, które nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejsze noce. Cnota ta jest niezbędna dla tych, którzy zostali wybrani przez Boga, ponieważ to dzięki niej znajdujemy siłę i kierunek, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Posiadanie niezachwianej wiary nie oznacza bycia odpornym na wątpliwości czy trudności. Wręcz przeciwnie, oznacza wytrwałość i zaufanie Bogu, nawet gdy okoliczności wydają się niesprzyjające. Ojcze Pio przez całe życie stawiał czoła niezliczonym próbom, od intensywnego bólu fizycznego po niesprawiedliwe prześladowania. Jednak jego zaufanie do Boga nigdy się nie zachwiało. Wiedział, że każde wyzwanie było częścią większego planu. Aby rozwinąć niezachwianą wiarę, zacznij od poświęcenia czasu na czytanie Słowa Bożego i codzienną modlitwę. Poproś Ducha Świętego, aby wzmocnił Twoje zaufanie do Boga i pomógł Ci spojrzeć poza bezpośrednie okoliczności. Inną ważną praktyką jest spoglądanie w przeszłość i przypominanie sobie, jak Bóg już działał w Twoim życiu. Te wspomnienia wzmacniają Twoją pewność, że On nadal będzie się o Ciebie troszczył. Z wiarą stajesz się zdolny do widzenia niewidzialnego i osiągania niemożliwego. To właśnie ta pewność przekształca prostego naśladowcę Boga w prawdziwego wybrańca, który wypełnia Jego wolę. Trzecia cecha. Miłość bliźniego. Miłość bliźniego jest cnotą, która najlepiej odzwierciedla serce Boga. Ojcze Pio powiedział: gdzie nie ma miłości, tam nie ma Boga.
Wybrani przez Boga odznaczają się głębokim współczuciem i pragnieniem pomagania innym, ponieważ rozumieją, że kochać bliźniego to kochać samego Boga. Ta miłość wykracza poza uczucia i słowa. Chodzi o konkretne czyny, które pokazują troskę, cierpliwość i hojność. Ojcze Pio żył tym w pełni. Spędzał godziny słuchając spowiedzi i oferując duchowe porady, nawet gdy był wyczerpany lub cierpiał. Jego życie było przykładem całkowitego oddania się bliźniemu, bez szukania czegokolwiek w zamian. Ale jak kultywować miłość bliźniego w swoim życiu? Zacznij od małych rzeczy, gestu życzliwości, uśmiechu, słowa zachęty. Często to właśnie te proste działania najgłębiej dotykają serc potrzebujących. Praktykuj także przebaczenie. Kochanie bliźniego oznacza również odpuszczenie krzywd i ofiarowanie pokoju tym, którzy cię skrzywdzili. Innym potężnym sposobem okazywania miłości jest wstawiennictwo. Módl się za innych, nawet tych, których nie znasz lub z którymi masz trudności. Kiedy się wstawiasz, stawiasz się w roli współpracownika w Bożym planie, pozwalając Jego miłości dotrzeć do potrzebujących. Miłość bliźniego jest bezpośrednim odzwierciedleniem twojej relacji z Bogiem. Im bardziej kochasz, tym bardziej zbliżasz się do bycia prawdziwym wybrańcem. Kolejna cecha ujawnia inny wymiar tego wybraństwa. Odporność w obliczu cierpienia, niewątpliwy znak tych, którzy chodzą z Bogiem. Czwarta cecha, odporność w obliczu cierpienia. Wybrani przez Boga często stają w obliczu ciężkich prób, ale zamiast się poddawać, wykazują imponującą odporność. Ojcze Pio powiedział: cierpienie jest darem od Boga. Znajdujemy w nim możliwość zjednoczenia się z Chrystusem na krzyżu. Ta perspektywa przekształca ból w doświadczenie duchowego wzrostu i bliskości z Bogiem. Odporność w obliczu cierpienia nie oznacza braku bólu lub kwestionowania, ale raczej zdolność do znalezienia celu pośród trudności. Ojcze Pio żył w ten sposób w sposób godny naśladowania. Znosił nie tylko ciągły ból fizyczny z powodu ran, które nosił, ale także krytykę, oszczerstwa i niezrozumienie. Jednak nigdy nie stracił wiary ani nie porzucił swojej misji. Aby rozwinąć tę odporność, ważne jest, aby nauczyć się całkowicie ufać Bogu. Pamiętaj, że trudności nigdy nie idą na marne. Mają moc kształtowania charakteru, pogłębiania wiary i wzmacniania.
Pielęgnuj życie, modlitwy i proś Boga o łaskę znoszenia wyzwań z odwagą i spokojem. Inną fundamentalną praktyką jest patrzenie na przykład Chrystusa i świętych. Pokazują nam oni, że cierpienie może być odkupieńcze, gdy jest ofiarowane Bogu z miłością. Postrzegaj każdą trudność jako okazję do rozwoju i pamiętaj, że Bóg jest zawsze przy tobie, wspierając cię na każdym kroku. Odporność w obliczu cierpienia jest niewątpliwym znakiem tych, którzy zostali wybrani. Następnie zbadajmy kolejną istotną cechę, która ujawnia gotowość do słuchania i posłuszeństwa głosowi Boga. Wierne posłuszeństwo Jego woli. Piąta cecha. Wierne posłuszeństwo woli Bożej. Posłuszeństwo jest najczystszym wyrazem zaufania Bogu. Ojcze Pio podkreślał: zawsze wypełniaj wolę Bożą, nawet jeśli jej nie rozumiesz, ponieważ jest to droga do prawdziwego pokoju. Wybrani przez Boga nie tylko słuchają Jego głosu, ale także działają zgodnie z tym, o co ich prosi, bez wahania i zastrzeżeń. Wierne posłuszeństwo wymaga wyrzeczenia. Konieczne jest odłożenie na bok ego, osobistych pragnień, a czasem nawet tego, co uważamy za słuszne, aby zaakceptować Boże plany, które zawsze są większe. Ojcze Pio żył tym z wielką intensywnością. W swojej misji przyjmował trudne rozkazy, znosił śledztwa i był posłuszny przełożonym, którzy często nie do końca rozumieli jego rolę. Wiedział, że posłuszeństwo jest sposobem na uwielbienie Boga, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Aby kultywować tę cechę, zacznij od rozeznania woli Bożej w swoim życiu. Można to zrobić poprzez modlitwę, czytanie Biblii i rady doświadczonych duchowo osób. Gdy już rozpoznasz, czego chce Bóg, praktykuj posłuszeństwo w podejmowaniu drobnych codziennych decyzji. Ten nawyk wzmocni twoje zaufanie do Boga i ułatwi ci mówienie tak w większych sytuacjach. Posłuszeństwo jest kluczem do życia w harmonii z Bożymi planami, a kiedy postępujesz zgodnie z Bożą wolą, doświadczasz pokoju, którego świat nie może ci zaoferować. Następnie przyjrzymy się kolejnej istotnej charakterystyce oddaniu modlitwie i komunii z Bogiem. Szósta cecha. Oddanie modlitwie i komunii z Bogiem. Modlitwa jest oddechem duszy, mostem łączącym człowieka z boskością. Ojcze Pio powiedział, modlitwa jest siłą, która porusza świat. Dla wybranych przez Boga modlitwa nie jest obowiązkiem, ale intymnym i stałym spotkaniem z Nim, praktyką, która karmi wiarę, odnawia siły i przynosi odpowiedzi na życiowe pytania.
Ojcze Pio żył modlitwą intensywnie. Spędzał godziny na kontemplacji, wstawiając się za tymi, którzy prosili go o pomoc. Nie ograniczał się do słów, ale całe swoje życie uczynił modlitwą. Dla niego każda chwila, od najprostszej do najtrudniejszej, była ofiarowana Bogu jako akt komunii. To poświęcenie nie tylko wzmocniło jego wiarę, ale także miało głęboki wpływ na życie ludzi wokół niego. Aby rozwinąć tę cechę, konieczne jest stworzenie rutyny modlitewnej. Wyznacz konkretne pory dnia na rozmowę z Bogiem, ale pamiętaj, że modlitwa nie musi ograniczać się tylko do nich. Może ona być ciągła, cicha rozmowa podczas pracy, podziękowanie podczas spaceru lub prośba w trudnych chwilach. Modlitwie powinna również towarzyszyć cisza i słuchanie, ponieważ to właśnie w tej przestrzeni Bóg przemawia do serca. Praktykuj medytację nad Słowem i proś o łaskę usłyszenia Bożego głosu w swoim życiu. To poświęcenie tworzy coraz głębszą komunię z Bogiem i przygotowuje serce do życia ostatnią istotną cechą, którą zbadamy – wytrwałością do końca. Siódma cecha. Wytrwałość do końca. Wytrwałość jest cnotą prawdziwie wybranych, tych, którzy nie poddają się w połowie drogi. Ojcze Pio nauczał: wytrwałość jest tym, co prowadzi nas do przekroczenia linii mety, nawet gdy podróż staje się trudna. Bycie wybranym przez Boga nie oznacza życia bez przeszkód, ale raczej siłę do kontynuowania, nawet w obliczu przeciwności. Wytrwałość nie jest po prostu biernym oporem. Jest aktywna, zdeterminowana i napędzana nadzieją w Bogu. Ojcze Pio, którego życie naznaczone było cierpieniem, prześladowaniami, a nawet zwątpieniem, nigdy nie zrezygnował ze swojej misji. Wiedział, że nagrodą za wytrwałość jest ostateczne zjednoczenie z Bogiem. Aby kultywować wytrwałość, musisz skupić się na Bożej obietnicy. Kiedy pojawiają się wyzwania, pamiętaj, że Bóg jest po twojej stronie, wspierając cię na każdym kroku. Stała praktyka modlitwy i medytacja Pisma Świętego są źródłem siły. Przykład świętych takich jak Ojcze Pio, którzy wytrwali do końca, może zainspirować i wzmocnić twoją determinację. Wytrwałość jest kluczem do dotarcia do końca drogi wiary z czystym sercem pełnym wdzięczności. Uczy nas, że na ścieżce życia chrześcijańskiego nie ma skrótów ani rezygnacji, ale ciągłe poddawanie się Bogu. Teraz, po podsumowaniu tych cnót, możesz zastanowić się, jak zastosować każdą z nich we własnym życiu. Cnót tych nie osiąga się od razu, lecz są one owocem życia pełnego modlitwy, refleksji i nieustannej praktyki.
Każde wyzwanie, przed którym stajesz na swojej duchowej drodze, jest okazją do wzrastania w tych cnotach i zbliżania się do Boga. Ojcze Pio swoim przykładnym życiem pokazał nam, że kultywując te cnoty, możemy zostać przekształceni w narzędzia Boga dla dobra naszych bliźnich i wypełnienia Jego woli. Na koniec pamiętaj, że bycie wybranym przez Boga nie oznacza doskonałości, ale ciągłą gotowość do podążania za Jego instrukcjami i życia w posłuszeństwie i miłości. Obyś każdego dnia poszukiwał tych cech i stał się, jak Ojcze Pio, żywym przykładem wiary, miłości i oddania Bogu.